Zobaczcie, już mamy gotową kawiarnię. Będziemy ją teraz pokazywać Wam, widzowie, dlatego to będzie na shortsa. Zobaczcie, tutaj mamy, jakbyście nie oglądali odcinka, robię takie dodatkowe, aby pokazać Wam, co tutaj się działo. Jakbyście nie mogli pooglądać takiego długiego. Zobaczcie, tutaj mamy stoliczki na podwórku. Tutaj mamy, tak wygląda z zewnątrz. Mamy kominek oczywiście, bo musi być ciepło w kawiarni. Mamy dookoła chodniczek, taką wycieraczkę do butów oraz środeczek. W środeczku jest jeden stoliczek, no i oczywiście lada, za którą stoi pan, który obsługuje, czy tam pani. I mamy szafeczkę też na kwiatuszki. Będę się z Wami żegnać. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem. Piszcie komentarze, ja będę przysyłała serduszka. No i powodzenia, pa pa!